Witam na moim kanale. Co zrobić, żeby samoopalacz nie brudził ubrań? Czy można wzmocnić działanie każdego samoopalacza, żeby mocniej opalał? W tym filmie opowiem Wam o moich sprawdzonych sposobach na samoopalacze, czym je nakładam oraz o ulubionych kosmetykach. Pokażę Wam też produkt, który sprawi, że każdy samoopalacz będzie opalał bardzo, bardzo dobrze. Ja samoopalaczy używam od wielu, wielu lat, ponieważ tańczyłam taniec towarzyski, więc przetestowałam wiele sposobów aplikacji oraz wiele kosmetyków. Zacznę od tego, jak przygotować skórę do aplikacji samoopalacza. Zanim użyjemy samoopalacza, skóra najpierw musi być bardzo dobrze wypeelingowana i bardzo dobrze nawilżona. Skóra niewypeelingowana i przesuszona to prosta droga do brzydkich plam. Najlepiej tak dwa dni przed aplikacją samoopalacza bardzo dobrze wypeelingować skórę i nałożyć sporą ilość balsamu nawilżającego. Tak, żeby skóra była bardzo dobrze nawilżona. Powtarzam to też dzień przed aplikacją samoopalacza, czyli dobrze peelinguję skórę oraz nakładam sporą ilość balsamu nawilżającego. Trzeba również pamiętać o tym, żeby wypeelingować stopy oraz twarz, jeżeli zamierzamy nakładać na nie samoopalacz. I później już tak mniej więcej raz na dwa tygodnie robię sobie delikatny peeling skóry. A jak nakładam samoopalacz, żeby nie brudził ubrań i żeby nie było w nocy nieprzyjemnego zapachu? Ja samoopalacz nakładam na dzień, na suchą skórę. Czyli tuż przed nałożeniem samoopalacza nie nakładam już żadnego balsamu nawilżającego na skórę. Czekam, aż samoopalacz się wchłonie i zakładam jakieś czarne ubranie, żeby nic nie pobrudzić. Wieczorem biorę prysznic, nakładam balsam nawilżający oraz nawilżający krem do twarzy i w ten oto sposób nic się nie brudzi i nie ma nieprzyjemnego zapachu. Do aplikacji samoopalacza nie używam żadnych specjalnych rękawic do tego dedykowanych, a nie używam takich rękawic, bo one zawsze jakąś ilość kosmetyków w siebie wchłaniają. I ja do aplikacji samoopalacza używam takich zwykłych rękawic. To są rękawice winylowe, bezpudrowe. I takie opakowanie rękawic wystarczy mi na bardzo długo, ponieważ ja nie wyrzucam ich za każdym razem po każdym użyciu. Po nałożeniu samoopalacza, kiedy jeszcze rękawiczki mam na dłoniach, to sobie je wycieram dokładnie w chusteczki nawilżane oraz suszę ręcznikiem papierowym i używam ich tak długo, dopóki się nie porwą. Jeżeli chodzi o ulubione samoopalacze, to jest ich kilka. Są to kosmetyki dosyć tanie i dostępne w większości drogerii. Ja nigdy nie używałam tych drogich samoopalaczy i nie wiem, czym one się różnią od tych drogeryjnych. Jeżeli macie jakieś porównanie, to proszę dajcie mi znać w komentarzach, czym one się różnią. Czy w ogóle są jakieś różnice między nimi. Ja zawsze wybieram samoopalacze przeznaczone do ciemnej karnacji, ponieważ one dają mi fajny efekt opalonej skóry już po pierwszej aplikacji.
I jednym z moich ulubionych samoopalaczy jest Bielenda. To jest nawilżający krem brązujący do ciała dwa w jednym, śniada karnacja. I ten samoopalacz nawilża, brązuje bez smug i przebarwień i daje efekt naturalnej opalenizny. I kolejnym z moich ulubionych samoopalaczy jest również Bielenda z tej samej serii, ale jest to nawilżające, brązujące masło do ciała. Kolejnym ulubionym produktem samoopalającym jest Lirene, taka pianka espresso. I to jest pianka brązująca do ciała z organiczną wodą kokosową. Również jest przeznaczona do ciemnej karnacji. Bardzo lubię też ten balsam do ciała z kolastyny. On jest do ciemnej karnacji, daje naturalny kolor, bez smug i przebarwień, bez przesuszania skóry i bardzo szybko się wchłania. A jak zmienić delikatny samoopalacz, żeby mocniej się opalić? Jest na to bardzo prosty sposób. Wystarczy do samoopalacza dodać odrobinę takiego proszku. Jest to proszek do samoopalacza. Podobno można go też dodać do zwykłego balsamu do ciała i będzie działał jak samoopalacz, natomiast ja go zawsze używam z samoopalaczami, więc nie wiem, czy rzeczywiście to tak działa. Jeżeli chcecie spróbować, jak działa taki proszek, to na początek dodajcie go tylko odrobinkę, bo on jest naprawdę bardzo mocny. Porcję samoopalacza, którą zamierzacie użyć, przełóżcie do jakiejś miseczki albo opakowaniu po maśle do ciała. I na początek dodajcie tylko odrobinkę tego proszku. Ja tak na początek proponuję spróbować z ćwierć łyżeczki, takiej łyżeczki od herbaty, albo nawet mniej, bo ja nie żartuję, ten proszek naprawdę działa bardzo mocno i jak dodacie go za dużo, to efekt będzie bardzo intensywny. Także trzeba uważać, żeby nie przesadzić. I jeżeli po takiej ilości uznacie, że jednak za mało się opaliliście i chcecie bardziej intensywny efekt, no to przy następnej aplikacji użyjcie troszkę więcej tego proszku. Ten proszek po prostu wsypujemy do bronzera i dokładnie go mieszamy. Ja obecnie ten proszek mieszam sobie z tym masłem brązującym. Zostawiłam sobie opakowanie po maśle do ciała i odpowiednią porcję tego masła brązującego przekładam sobie do tamtego opakowania i wsypuję odrobinkę tego proszku. U mnie to jest mniej więcej tak ćwierć łyżeczki. Dokładnie mieszam i później nakładam na ciało.
Ten proszek jest dosyć tani, kosztuje około trzydzieści złotych i ja go kupuję w sklepie internetowym Marabo. Jest to sklep dla, dla tancerzy. Na dzisiaj to już wszystko. W opisie znajdziecie listę kosmetyków. Dajcie znać, czy macie jakieś ulubione samoopalacze, czy możecie coś polecić. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o subskrypcję kanału oraz łapkę w górę. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.